Urodziny Kociaka Filipa. W małym miasteczku pełnym przyjaznych zwierząt mieszkał uroczy kotek o imieniu Filip. Filip był zawsze pełen energii i uwielbiał bawić się z przyjaciółmi. Zbliżały się jego urodziny, więc postanowił zorganizować wielkie przyjęcie i zaprosić wszystkich swoich znajomych. Filip spędził cały tydzień na przygotowaniach. Razem z mamą piekli ciasta i babeczki, a tata pomagał w dekorowaniu ogrodu. Filip: mamo, czy można zrobić jeszcze więcej babeczek? Chcę, żeby wszyscy mogli zjeść tyle, ile chcą. Mama Filipa: oczywiście, Filipie, będziemy mieli mnóstwo pysznych babeczek. Wreszcie nadszedł wielki dzień. Filip był bardzo podekscytowany. Goście zaczęli przybywać jeden po drugim. Byli tam kocica Zosia, kot Krzyś, mały myszek Piotrek i wiewiórka Zuzia. Krzyś: wszystkiego najlepszego, Filipie. Przygotowałem dla ciebie specjalny prezent. Zosia: 100 lat, Filipie. Nie mogę się doczekać zabawy. Filip przygotował mnóstwo zabaw i konkursów, aby urozmaicić przyjęcie. Pierwszym konkursem było szukanie skarbów. W ogrodzie zostały ukryte małe prezenty, które goście musieli znaleźć. Filip: gotowi na pierwszą zabawę? Szukajcie skarbów. Kto znajdzie najwięcej, wygrywa nagrodę. Goście zaczęli biegać po ogrodzie, śmiejąc się i szukając skarbów. Krzyś znalazł pierwszą niespodziankę, małą piłeczkę. Zosia odkryła kolorowy gryzak, a Piotrek znalazł zabawną grzechotkę. Wszyscy bawili się świetnie. Kolejną zabawą były wyścigi na workach. Każdy z gości musiał wskoczyć do worka i przebiec wyznaczoną trasę. Filip: na miejsca, gotowi, start! Wszyscy zaczęli skakać, śmiejąc się w głos. Krzyś, który był bardzo szybki, prowadził, ale nagle potknął się o kamień i przewrócił. Zosia, korzystając z okazji, przeskoczyła go i wygrała wyścig. Zosia: ha, wygrałam, to było niesamowite! Krzyś: gratulacje, Zosiu. Następnym razem będę bardziej ostrożny. Kolejną zabawą był konkurs na najzabawniejszy strój. Każdy z gości musiał przebrać się w śmieszny kostium. Filip przebrał się za pirata, Zosia za baletnicę, a Piotrek za superbohatera. Filip: gotowi na pierwszy konkurs? Pokażcie swoje stroje. Wszyscy zaczęli paradować, śmiejąc się i podziwiając nawzajem swoje przebrania. Jury, w skład którego wchodziły mama i tata Filipa, miało trudne zadanie wybrać zwycięzcę. Mama Filipa: musimy przyznać, że wszyscy wyglądacie wspaniale, ale zwycięzcą zostaje Piotrek, nasz superbohater. Po wszystkich zabawach nadszedł czas na najważniejszy moment, tort urodzinowy. Mama Filipa przyniosła przepiękny tort, udekorowany kolorowymi świeczkami. Mama Filipa: Filipie, czas na zdmuchnięcie świeczek i życzenie. Filip zamknął oczy, pomyślał życzenie i zdmuchnął wszystkie świeczki naraz. Wszyscy goście zaczęli bić brawo. Filip: dziękuję wszystkim za przybycie. To były najlepsze urodziny w moim życiu.
Po kolacji wszyscy usiedli w kręgu i zaczęli śpiewać piosenki. Tata Filipa opowiadał zabawne historie z czasów, kiedy był młodym kotkiem. Wszyscy śmiali się do rozpuku, a Piotrek nawet zaczął tańczyć. Tata Filipa. Kiedy byłem młody, zawsze wpadałem w tarapaty. Pewnego razu próbowałem złapać motyla i wpadłem do stawu. Zuzia. To musiało być zabawne. Dziękuję za wspaniałą opowieść. Gdy zapadł zmrok, goście zaczęli się rozchodzić do swoich domów. Filip był zmęczony, ale bardzo szczęśliwy. Filip. Dziękuję wszystkim za cudowne urodziny. To był niesamowity dzień. Zosia, Krzyś, Piotrek i Zuzia. Do zobaczenia, Filipie. Dziękujemy za zaproszenie. I tak zakończyły się urodziny Filipa, pełne emocji, zabaw i śmiechu. Filip zasnął z uśmiechem na pyszczku, myśląc o tym, jak wspaniałych ma przyjaciół.